No i tak to ja się mogę żywić.
Hmm? A nie boisz się, że ten hajs z O S P kiedyś się skończy i będziesz musiał odzyskać klejnot?
Tyle wiem. I to mnie przeraża. Nie uśmiecha mi się wracać do tej fabryki.
Ech, idę się odlać.
Mm, chodźmy więc wszyscy. Później.
No i właśnie dlatego ze szczurzych bobków można zrobić naprawdę dobre źródło geotermalne, nie?
No ale wtedy co byś zrobił z tą drabiną? Padłeś na to?
No myślisz, od czego jest ta dziura, co wcześniej opowiadałem? Co ty sobie myślisz? Chyba po to właśnie, nie?
Zamknijcie już obaj mordy, bo jak tego słucham, to nawet w mojej dupie robi się źródło geotermalne.
Co? Dominik Parowóz? Co ty tu robisz? Myślałem, że to nie jest twoja miejscówka.
O, cześć, cześć. No zmieniam miejscówki, ja chodzę po prostu tam, gdzie ludzi nie ma, żeby sobie zajać, nie? Któryś se bucha? A ja poproszę, bo nigdy nie paliłem, z chęcią bym skorzystał.
Tak? A kto ty w ogóle jesteś, bo ja cię nie kojarzę? A co mnie masz? Co mi szkodzi?
<laughs> Jaka baba.
A zamknijcie się, dobra? Ja nie paliłem po prostu nigdy. Co wy do mnie macie?
Tyle w temacie!
Nie. Dobre sobie. Dobra. Teraz powiem ci o tym chłopsiu grubasie, co nas okradł z klejnotu. No i w dużym skrócie to właściwie tyle. Heh. Kojarzysz go?
Nie, niestety nie kojarzę. Ja tu wszystkich znam, bo ja na nich patrzę jak jaram. Przechodzą tutaj takimi właśnie dziwnymi alejkami.
Ej, Lotariusz, to nie ten lamus Hubsio?
Co? No jasne, że to on. Dawaj za nim, szybko, to on! To on, to ten grubas różowy!
O, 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 spokojnie.
To chłopsiu!
Zaczekajcie na mnie! Ja też chcę wam pomóc!
Chłopsiu, ty grubasie, stój! Stój! Masz coś, co nie należy do ciebie! Już, zatrzymaj się!
No i dał dyla.
Yy, mam plan! Szybko, biegniemy za samochodem! Jak się zatrzyma na światłach, to wskakujemy na pakę! Róbcie to, co mówię! Szybko teraz, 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 szybko, szybko, szybko. Później. Dobra, stoimy tu już pół godziny. Chyba możemy wysiąść.
Dobra, tylko jak wleziemy do środka?
Taka wielka fabryka, ma mnóstwo wejść.
Ale tu dziwnie pachnie. Trochę strasznie w sumie.
Ciii, to nie możemy być głośno. Co to jest? Wygląda jak cele. Ale po co cele w fabryce mydła?
Nie wiem, ja się boję. Naprawdę musimy odzyskać ten klejnot.
Da. O Jezu, co to jest?
Co to jest? Co, co to?
To chyba jeden z tych robotów. W tej fabryce nie ma ludzi. Wszystkie zadania pełnią właśnie one.
Mam nadzieję, że nikt nas nie przyłapie, bo będzie po nas.
Naprawdę straszne.
O cholipka. Pomieszczenie tłoczenia. To najpewniej tam przerabiają ludzi w mydło.
Przerażające. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tam wleźć.
No i to tyle. Ślepy zaułek. Musimy zawracać.
Ale na pewno nic tutaj nie ma? Bo wiecie, może...
<laughs> No proszę, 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 pasierby. Nie spodziewałem się, że tak łatwo uda mi się zwabić was w moje szpony. Chłop się odwalił kawał dobrej roboty. Wiem, że nie wiecie absolutnie nic o tym, co właśnie się dzieje, ale wiedza nie będzie wam potrzebna. Trafiliście do mojej fabryki i już nigdy nie ujrzycie światła dziennego. <sighs> Już niebawem zaproszę was do mojego specjalnego pomieszczenia, w którym przerobię was na mydliny. <laughs> Kończmy tę zabawę.